Witam. Dzisiaj wymieniam oleje w silniku oraz w przekładni w Hondzie FORZA 125. O, tutaj mam w ręce olej oryginalny Hondy 10W30 o specyfikacji JASO MB, czyli oryginał taki jak ma być. Po przejechaniu 2000 km wymieniam. Oj, pokażę, jaki zastosuję tutaj jeszcze magnes do wybierania opiłków. Motor był 2000 km temu <clears throat> na serwisie, ale zdecydowałem się wymienić sam, zaraz tam wspomnę też między innymi dlaczego. O, tutaj widzimy większa śruba, pod tym się kryje takie sitko metalowe, za chwilę wyciągnę, pokażę. Tutaj jest spust oleju, pokażę z bliższa, pokażę przebitkę. Korek spustowy. Ja go już wstępnie popuściłem, żeby odkręcić. Wyjąłem szabelkę, żeby odpowietrzyć, żeby szybciej olej wyleciał. Pokażę jeszcze, że jest nagrzany silnik, 62 stopnie, żeby jak najwięcej spuścić oleju. Oraz było się przejechane skuterem trochę, żeby przekładnia też, olej w przekładni się nagrzał, żeby go jak najwięcej spuścić i wymienić na nowy. O proszę, odstawiamy kuwetkę. Troszkę jest w tak niewygodnym miejscu, bo nóżki zawadzają. Będę chciał zajrzeć do oleju, czy nie ma żadnych opiłków. <clears throat> Sprawdzę tak z ciekawości, jak wygląda po 2000 km przebiegu. No, momencik, ja to może z bliższa pokażę. Nie wiem, czy mi się uda to ładnie chwycić. Szkoda, że na koreczku nie ma magnesu, ale kupiłem specjalną śrubkę, zastosuję z magnesem, żeby wychwytywała opiłki. Oj, zaraz do osobnego pojemnika zleję olej z przekładni. Też interesuje mnie, w jakim jest stanie. I za chwilę to zobaczymy. Proszę, tutaj już sobie wstępnie dekielek popuściłem. No i przystępujemy do wyciągnięcia filtra siatkowego, metalowego.
Generalnie nie wiem, czy tutaj będzie widać, jak zmasakrowana jest nakrętka. O, teraz widać. Tak właśnie <clears throat> potraktował tą nakrętkę serwis. Jak się przyjrzałem, to stwierdziłem, że ta wymiana, która teraz jest, to przeprowadzę na szybko w domu. Szkoda mojego zdrowia. Kupiłem oczywiście nową podkładkę, cały komplecik, za chwilę pokażę. Jak nie mieli klucza, tak powiem, mogli po mnie zadzwonić, bym im dowiózł. Proszę, jak serwis skatował. Nie wiem, czy to za mocno dokręcił, za dużym kluczem lub przeskoczył. O, tak wygląda prawidłowość złożenia. I w tę stronę wchodzi koszyczek. A tutaj zrobię zbliżenie. Nie wiem, czy będzie widać. W serwisie włożono odwrotnie. Możliwe, że to nie ma żadnego znaczenia, ale powinien być koszyczkiem odwrotnie. Proszę, ani się go teraz nie da wyciągnąć przez to, że jest odwrotnie. Jest. Powinien o w tą stronę do dekielka być założony. Zaraz pokażę, o jak to ma być zrobione. O tak ma być założone. I ładnie wszystko dolega. A ktoś go założył. O tak. Możliwe, że nie ma to większego wpływu na działanie. No ale jest to błąd. A jak wcześniej wspomniałem, nie jadę do serwisu. Już wywinięta ta podkładka. Jeszcze pod światło zobaczę, czy tu nie ma coś grubszego. Na obecną chwilę nie widać.
Proszę, mam starą śrubę. Raczej to jest korek spustowy oleju. Nie wygląda źle podkładka. Można by było śmiało zakładać jeszcze raz. Ale zastosujemy teraz z magnesem neodymowym. O, taką, żeby zbierała opiłki, ponieważ sitko jest takiej rzadkiej gradacji, że po prostu przez nie przechodzi. O, jest jakiś mały śmietek na dole. Coś tam zatrzymało. Ale wszystkie opiłki krążą i wiadomo, jak tutaj jest smarowanie, wszystko przez wał przechodzi. Niepotrzebnie to ściera wszelkie powłoki. O, tak wygląda prawidłowość złożenia. Siteczkiem do środka. Ale momencik, sprawdzimy jeszcze ten magnesik neodymowy. Mamy na przykład nożyczki dosyć ciężkie. Podobno jest bardzo mocny magnes. No nie wiem, sprawdzimy. No powiem, że ja jestem zachwycony. Taki maleńki magnes, a taki mocny. Proszę, bo z trudu podnosi nożyczki, nie dadzą rady odpaść same. No i do tego typu korka tutaj producent daje o-ring do wewnątrz, podkładkę miedzianą. No i tak samo założymy. Kupiłem cały zestaw nowy. No proszę, widać gradację, także przez to opiłki przelatują. Stąd zastosowanie na tym koreczku magnesu i będzie zbierał wszystkie niepotrzebne opiłki. A jeszcze raz pokażę prawidłowość montażu. Siateczką do wewnątrz, mniejszą średnicą sprężyny do dekielka dokręcamy. No i gotowe. Przeleję olej do innego pojemnika, ponieważ na dnie już występują opiłki. Chciałem pokazać, jaka to jest ilość, która się odstała. A jak mam tak dużo oleju, to mi to będzie niewygodnie. Proszę. Nie wiem, czy kamera to uchwyci.
Proszę, pełno błyszczących małych opiłków. Niestety kamera nie bardzo to chce oddać obraz tego. To nic, spróbuję jeszcze metodą na magnes, żeby jak najbardziej pokazać, ile krąży opiłków w silniku, które nie są w żaden sposób zatrzymywane, bo nie ma żadnego magnesu. Próbowałem magnes podłożyć pod pojemnik, ale niestety nie odzwierciedli to, co ja tu widzę na żywo. No niestety, ale zobaczymy w przekładni, jak będzie wyglądał olej. Tam nie ma żadnego filtra, żadnego zabezpieczenia, żadnego magnesu, niczego. Proszę, jest zamontowane, ładnie niezniszczone. No, nowy dekielek, nowy koreczek, wszystko tak jak powinno być, jest odtłuszczone. No i tak serwis powinien wykonywać pracę, ponieważ bierze za to kosmiczne pieniądze. Nie pamiętam instrukcji. Śmiesznie jest napisane, że dokręcić z szczuciem oraz dociągnąć chyba 30 stopni, czyli generalnie z wyczuciem. Tu mamy śrubę M12 na klucz 14, tą zamontowaną z magnesem. Jakby kogoś interesowało, to tam jest gwint 1 razy 5 M12. Można śmiało, taka śrubka na AliExpress 5 zł, u nas oczywiście z 30. No i tak to wygląda. Ładnie wszystko pasuje. No i przejdziemy do oleju w przekładni. Proszę, jest przekładnia. Jakby ktoś nie wiedział, które śrubki są które, bo blisko jest masa tych śrubek w przekładni, no to wiadomo, że z podkładką miedzianą jest wyżej jest wlew, z podkładką miedzianą niżej jest wylew. Nie musimy żadnej szabelki wyciągać, bo nie ma. U góry jest, może mi się tu uda pokazać. To. O, tutaj, gdzie moje palce. Słabo widać, jest odpowietrznik. Taki wężyk gumowy. O, czyściłem, żeby się nam tu nic nie poprzykleiło. Bez ściągania tego dekla jest dostęp do nalania wężykiem i strzykawką. To zaraz pokażę. O proszę, ja odkręcam od razu górną śrubkę. Zobaczymy, czy jest nalane za dużo oleju, czy odpowiedni stan. Odkręcam wlew, czyli śrubkę wyżej.
O, troszkę się wylewa, ładniutki, czyściutki olej. Ale to nic, podłożymy sobie od razu miseczkę. I odkręcamy spust, tak samo. Ale widzę, że czyściutki olej, 2000 km. To za wcześnie na przekładnię, ale wymienimy. Będzie pewne i święty spokój. No proszę, czyściutki olej. Sobie tutaj taką rynienkę podłożyłem. Już postaram się pokazać. O proszę, czyściutki olej, ale jeszcze sprawdzimy, taką rynienkę podłożyłem, żeby nie ociapać koła gumy. No, coś mi się wydaje, że go za mało jest, no ale zobaczymy. Może mi się to tylko wydaje. Proszę, dłuższa. Z nią jest wszystko ok, podkładka ok, nie zgniecona. Dłuższa to jest korek spustowy. Wyczyścimy i zakręcimy z powrotem. Krótsza z podkładką bez problemu, nawet nie zgniecona, nic jej nie jest. To jest wlew. O i za chwilę zamontujemy, sprawdzimy olej. No i mamy olej z przekładni. Olej nie wygląda źle, ale jest podejrzenie, że go jest za mało. Na oko nie stwierdzę, ale tym urządzeniem stwierdzę i sprawdzę. No jest, wyglądało, że za mało, ale jest 120 ml, bo już się martwiłem, że serwis po prostu nie wlał. Czyli tutaj wszystko jest ok. No i zalewamy olej. Proszę, dokładnie odmierzone 120 ml. O, ja to robię w ten sposób. W podobnych pojazdach. O proszę, wkładam do środka.
Producent zaleca przy wymianie 120 ml, a przy jakimś remoncie, przy płukaniu bodajże 140. Wchodzi do przekładni. Proszę, przekładnia zalana olejem. Może nam troszkę się tutaj wylać. A nawet nie, czyli jest idealnie. Zakręcamy korek wlewu. Tutaj jest klucz 12. Nie zdjąłem tego, dlatego nie mam dojścia z kluczem dynamometrycznym. Ale na taką śrubę to jest jakieś 20-30 kN. Także ja dokręcam z uczuciem takim kluczykiem. O i mamy olej w przekładni wymieniony. Jeszcze tylko benzynką przetrzeć tłuszcze. No i gotowe. Do silnika już nie będę pokazywał, jak wlać, bo każdy wie. A może po wlaniu jeszcze pokażę, jak się prawidłowo sprawdza szabelką, bagnetem poziom oleju. Producent zaleca 0,8 litra oleju do silnika. Jeszcze jak ktoś jest ciekawy, jak wlewam olej do silnika, bo tam jest tak troszkę utrudniony dostęp, że zawsze można oblać po silniku, to ja po prostu do oryginalnego opakowania wkładam korek z rurką oraz zatyczką regulowaną, o proszę. O i wlewam bez najmniejszego problemu. Ani kropla się wtedy nie rozleje. Polecam patencik, bo ułatwia życie. Proszę, aby sprawdzić stan, poziom oleju, to na równej powierzchni stawiamy na stopce centralnej. I uwaga, sprawdzamy tak jak zaleca producent. A coś mi tu o, jest ostrość. Czyli nie wkręcamy, po prostu przykładamy bagnet. Proszę. Wlana ilość to 0,8 oleju. Oj, z tej strony nie, ale o jest.
Słabo to widzę. O, jest. Widzicie? Niewiele ponad pół stanu. O i zostawiamy, wkręcamy. O i gotowe. Jeżeli wkręcałeś szabelkę i dolewałeś oleju na wkręconej szabelce, to źle. Jeździłeś cały czas na za małej ilości oleju. A w przypadku 0,8 pojemności, no to mi się wydaje, że ma duże znaczenie odnośnie smarowania, chłodzenia i tak dalej. Także oleje wymienione. Zeszło, nie wiem, 12-15 minut. To wszystko. Pozdrawiam.